tylko jedna wielka obuda Ej bracie, ej siostro oh, e! A myślisz sobie jak to źle Jak niebrawo czuje się Zniechęcenie ogarnia ciebie e! A dużo pytań, odpowiedzi Bardzo mało skąd ten stan están, Przecież nic się nie stało Patrzysz do przodu i lecą ci łzy A pomyśl bardzo wielu ludzi by chciało być na drodze do szczęścia W tym miejscu co ty ja mówię Dosyć, dosyć, dosyć narzekania Dosyć, dosyć Nad sobą się użalania Życie po to jest Żeby je przeżyć trzeba komuś zaufać Kosz wreszcie uwierzyć Każdego ranka podróż zaczyna się od nowa lepiej się idzie, gdy podniesiona głowa Daj sobie wreszcie kredyt zaufania Masz mało do stracenia, bardzo dużo do zyskania Każdy ma jakiś talent, więc zacznij coś robić Po jakimś czasie, zacznie ci wychodzić Wtedy przyjdzie satysfakcja, nikt ci jej nie odbierze Ale musisz uwierzyć w siebie, uwierzyć szczerze Pobudź się samym sobą, uczyj swojej, ja bratem Raz na parę, trzeba pokieruje twoim i pozbędziesz się zwątpienia, pozbędziesz się troski. Wszelkie problemy zamienią się w drobnostki. Musisz uwierzyć w siebie, powiarać nic cuda Musisz być waleczny jak Lajan cuda, Pamiętaj, że Babilon to jedna wielka. Ej, ostro, nie bądź dłużej smutna Kiedy zaczynasz wątpić swoje własne wierzenia Myślisz, że nie masz już nic do ocalenia Wiesz, że to czas, to czas jest padeć stanie przeznaczenia On jest jedyną drogą do wyzwolenia Bo nawet tylko otacza nas Tylko za to na jabłki wciąż za nasze serca, dla nich wszelkie bogactwa Dla nich zdrada i wciwość. Dla nas prawdziwe życie, zrozumienie i miłość I nie ważne, Między podziałami Wszyscy tak naprawdę Jesteśmy tacy sami I choć podążamy wciąż Nieznanymi ścieżkami Raz na para jest między nami I pamiętaj, bracie, szóstko, Twoje miejsce jest w sujonie Przy tronie króla najwyższego odej koronie Ja po jego prawej stronie Za życia i po zgonie Mnie ogień wiecznie płonie a musisz uwierzyć w siebie, powiarać cuda. Musisz być waleczny jak Lajano Cuda, Pamiętaj, że Babylon to jedna wielka obuda. Ej bracie, ej siostro, nie bądź duże smutna. Musisz uwierzyć w siebie, Powiarać nicuda. cuda. Musisz być waleczny jak Cuda, Pamiętaj, że Babylon to jedna wielka obuda. Ej bracie, ej siostro, nie bądź duże smutna, nie?